Asia stawia sobie wyzwanie większe niż znalezienie pary skarpetek po praniu.
Dzisiaj ruszam na łowy z konkretną second-handową misją. Otóż moja przyjaciółka Aga jest w ciąży i potrzebuje ubranek dla swojej przyszłej córeczki. Dwa, będę chciała wam udowodnić, że w second handzie da się naprawdę złowić ciekawe, markowe i dobre jakościowo ubranka. Wiele osób ma jakiś problem z tym, żeby kupić ubranka dziecięce w second handzie. To wynika z tego, że mają obawy, że są stosowane tutaj jakieś chemikalia, że są brudne, że nie wiadomo po jakich dzieciach są. No i tym samym wolą jednak udać się do sklepu i kupić coś nowego. No ale wiecie, produkcja nowych ubrań nie polega wcale na tym, że one rosną na łąkach i są obsypane bawełną. Tam też są zastosowane różne chemikalia i niestety te ubrania, pomimo tego, że są nowe, też w jakimś stopniu są toksyczne, więc pomimo wszystko musimy je wyprać. No i to samo się tyczy właśnie ubrań z second handów. Wystarczy, że je wypierzemy i problem z głowy. Jezu, zobaczcie, to są rzeczy unikatowe, nietuzinkowe. Jakaś babcia prawdopodobnie swojej wnuczce robiła ten sweterek, myśląc o niej. Robiła to z sercem, z pełną miłością do niej i zobaczcie, wylądował tu i może być jakimś prezentem dla kolejnego dziecka. To nie jest mój styl, ale jest uroczy. Idziemy dalej. O, dział kurteczek. No tutaj akurat możemy rzeczywiście sporo zaoszczędzić, no bo jednak ta garderoba wierzchnia jest najdroższa. I zobaczcie, jaką uroczą kurteczkę znalazłam. Jest to marka brytyjska Next, która wcale nie jest tania. I podejrzewam, że taka kurteczka może kosztować nawet 200 zł. Jako że jest lekka, bo jest to kurteczka wiosenna, przejściowa, to myślę, że może kosztować, nie wiem, z 10 zł. I pomimo tego, że jesteśmy na dziale wagi, gdzie te rzeczy mogą być uszkodzone albo poplamione, to na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że jest naprawdę w świetnym stanie. Jest taka urocza. Zabieramy ją ze sobą. Co my tu mamy? O, proszę bardzo, kolejny nekścik. Urocza, designerska dla młodej damy, kolorowa, przeciwdeszczowa i przy okazji też lekka. Sprawdźmy jeszcze, czy na pewno nie ma jakichś uszkodzeń, ale z tego, co widzę, to kurteczka jest naprawdę w fantastycznym stanie. I jest taka ładna. Bierzemy ją do kompletu i szukamy czegoś dalej.
Dobra, co my tu mamy dalej? Piłkarskie koszulki. Ja to znam. Ja to znam doskonale. To jest, moi drodzy, Adidas Originals, dział dziecięcy. Czy się mylę? Nie mylę się, nie mylę się. To jest wiedza, to są lata praktyki. No, póki co wygrywa, póki co wygrywa, ale co będzie dalej, to jeszcze zobaczymy. Dziur brak póki co, aczkolwiek mamy bardzo dużo wzorów, elementów i one często się lubią tu ukrywać. Z tego, co widzę, na pierwszy rzut oka mamy jedynie poplamione rękawki, ale od czego mamy detergenty? One sobie z tym poradzą. Dobra, ja już mam chyba dosyć tej wagi. Nie ukrywam, że jestem bardzo zainteresowana naszą wyceną i tam mam nadzieję, że znajdę jeszcze więcej smaczków.